Siemanko, moi widzowie, dzisiaj zagram sobie w MTA na serwerze For Life. Bardzo polecam ten serwer. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Pozdrawiam Artena 3, ponieważ dał mi kasę na Grandale i pokazał mi świetną pracę kopalni, gdzie szybko się zarabia i ogólnie jest fajnie. Pomógł mi ze wszystkim. Teraz ogólnie zbieram na premiera. Jeżeli chcecie nas wspomóc, to proszę, pomóżcie. No i mam nadzieję, że wam się ten filmik spodoba. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie i dacie łapkę w górę. Nagrywam ogólnie nowym programem, nowym montażem będę montował, nie? Więc mam nadzieję, że wam się no spodoba i no i co? Bez względnego pitolenia lecimy! Okej. Tu jest przecho ogólnie. Nie wiem, czy sobie nie schować samochodu i jechać sobie tam z kimś. Grandala. Fajne autko według mnie. Dlaczego takie kolory? Spodobały mi się, bo tam lakierowaliśmy. Bo też mi dał Arten. Fajnie było. No, myślę, że sobie z nim pojedziemy. Napiszemy może pojeździmy sobie z nim, okej. On, nie wiem, czy... Nie. Czy mnie wysadzi? Nie wiem. Dobra, nie chcę... Nie wiem, czy chcę, ale pojedziemy sobie. Dobra, nie chcę, to nie. Mówi się trudno. Kurde. Weźmie ktoś na samochód? Nie weźmiesz, gościu, bo... Dobra.
Move it, a-hole.
Like now or never.
Dobra. No i tak się żyje. Nie weźmiesz nic, gościu. Granda. Daj rower. Daj rower. Dobra. Wziął, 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 wziął. Teraz ja, teraz ja, teraz ja. Nie, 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 nie. Dobra. Aha. No teraz ja.
I heard that you're settled down, that you found a girl and you're married now.
Dobra.
I heard that your dreams came true.
Okej. Wiecie co, pojedziemy sobie do... No ogólnie sobie gdzieś tam pojedziemy. I chyba tam zakończę nagrywanie, ponieważ ten odcinek będzie krótki. Było dużo montowania, ale jeszcze dzisiaj nagram z Hardlanem. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.